Wino definitywnie było alkoholem, nie zaś jakimś sokiem czy czymś podobnym. Kościoły niektóre próbują mówić, że na pewno było to bezalkoholowe, ponieważ Jezus nie mógłby zamienić czegoś w alkohol, bo alkohol może powodować coś złego, ale te wnioski są nieuprawnione, tym bardziej, że nawet w Kanie Galilejskiej było powiedziane, że zazwyczaj dobre wino daje się na początek, bo jak już sobie podochocą goście i gdy już wypili trochę alkoholu, nie rozpoznają innego gatunku wina. Dlatego też wiadomo, że wino było alkoholem. Teraz jakie wino powinno być przy Wieczerzy Pańskiej, przy Eucharystii, to wszystko zależy, bo tak, jest to symbol krwi Jezusa Chrystusa. I teraz, jeżeli mamy chleb, my nie mamy tego chleba, który mieli Żydzi dosłownego. Nie mamy tej macy czy coś, chociaż niektóre kościoły próbują zrobić tak, aby było to dokładnie tak jak Żydzi, ale inne kościoły mówią, nie musimy w ten sposób. Także skoro chleb nie robimy idealnie w ten sposób, to dlaczego byśmy mówili o winie? Tym bardziej, że nie wiemy, jakie proporcje były wina, wody wtedy pite, używane do paschy, tak, która była spożywana. Stąd jeżeli są osoby, które mają problem z alkoholem, spokojnie kościoły mogą mieć sok, bo ma to być symbolem, a nie czymś dokładnie odwzorowanym jeden do jednego. Tak jak chleb nie jest odwzorowany, tak nie jest wino, to ma być symbol. Chociaż Kościół, taki jak Kościół katolicki, który wierzy, że i chleb, i wino zamieniają się w krew, to dla nich właściwie nie powinno być różnicy, co tam jest, bo i tak to zamieni się w prawdziwe według nich ciało i w prawdziwą krew Jezusa. Dlatego jakie jest to wino, tym bardziej dla nich nie ma żadnego znaczenia.